Jak dużo tej wody. Nie sądzicie? To nie jest ocean. To jest zwykłe jeziorko. Nie za duże. O. I tyle, co ze śniegu zostało. Nie za wiele. Jakieś gałązki pospadały. Jakieś kabelki i ozdoby na drzewie nie działają. Mamy, ktoś potrzebuje kostki nowej. Choinka jest pełna. O różnych gabarytach. Sami wybierajcie, które. Ktoś zostawił rower. Chyba nie był w stanie jechać dalej pod wiatr. Gdzie ci ludzie? Lokale niby pootwierane. Deptak pusty. Tu wszędzie powinny palić się światła. Frekwencja jakby bardzo niewysoka. Widać, że dzisiaj większość życia jakby zamarła, została wstrzymana. Ani szkoły, ani liczne zakłady pracy nie zostały otwarte. Zarządzono czerwony alarm.
Zobaczymy zaraz kolejny autobus. Patrzcie sami. Frekwencja 0%. Gdzie podzieli się ludzie? Gdzie podzieli się turyści? Gdzie podzieli się zakupowicze? Odpowiedź. Wszystkie stoliki powinny tryskać ludźmi, frekwencją. A tu nic. A tu przy tej szklanej budowli powinny być autokary turystyczne, wielonarodowościowe. Powinni robić sobie zdjęcia. Nic. Nie ma życia normalnego dzisiaj. Dzisiaj jakby wszystko płynie tu inaczej. A jak kolejny pusty autobus i nasza galeria, czy jak ją tam zwał. Do oceanu już blisko. W galerii kawiarnia, nie najtańsza, również świeci pustkami. Mieszkańcy pewnie dawno do tego przywykli. Ja jeszcze nie. Jakby na chwilę przestało wiać. Nie dajcie się zwieść. To jeszcze nie koniec. Ostrzeżenia obowiązują bodajże do 12 lub do 13. Już prawie ocean. Proszę. Czekają na autobus na lotnisko. Mogą się nie doczekać. A tu ma maleńkie szkody. A ktoś wyrzucił tu za mało śmieci. Albo za słabo napełnił pojemnik gazetami. I są turyści. Przyjechali do galerii, do budowli naszej szklanej, a że ta zamknięta, pozostaje delektować się, cieszyć się wiatrem przy oceanie.
Jakby fale znowu zaczynają grać pierwsze skrzypce. Ale w nocy podobno było lepiej. Widać to po szlamie, po zaroślach na wysokości ponad metra od poziomu wody. To wszystko było pod wodą. Chwilami. Teraz jakby ciut lepiej. Później. O, jest szansa na większą falę. Ale to nic. Może za chwilę się doczekamy. Lądu z tamtej strony wody nie widać. Jakby ciut przysłonięte. Ale mieszkańcy jakoś sobie radzą. Rzekłbym nawet nie najgorzej. Widać, że mała rzecz, a cieszy. Ale prace na budowie jakby wstrzymane. Ale to chyba nie powinno was dziwić. Bo mnie nie dziwi. Jakby wszystko wracało do normy. Wieje już tylko chwilami. Ale obiekty dalej zamknięte. Przynajmniej niektóre. Closed.